Alina z Krzywdy i miejsce pierwsze Beczek Maria z Grabowa Szlacheckiego.
Gratuluję. Serdeczne gratulacje. Bardzo proszę. Od razu, tak? Proszę bardzo, gratuluję. I prezenciki. I prezenciki dla Was.
Zdjęcie, panie wójcie, do zdjęcia.
O, beze mnie, beze mnie, nie będę psuł.
Uwaga, Paweł, przepraszamy.
Chwila dla fotoreporterów.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze takie ogłoszenie drobne. Jeszcze takie ogłoszenie drobne. Ktoś zgubił telefon i jeśli się telefon, jeśli osoba, która zgubiła się nie zgłosi, to zostanie on dołączony do puli nagród dzisiejszych zawodów.
Brawo!
W tej samej kategorii chłopców miejsce trzecie Wojtek Dawidek.
Trzymaj. Uśmiech.
Miejsce drugie Z- Krzysztof Zdunek z Adamowa i miejsce pierwsze Piotr Piskorski z Adamowa.
O, brawo! Poczekaj, poczekaj. Gratuluję. Super, gratuluję ci bardzo. Chłopcy, do góry statuetki!
Brawo!
Brawo, chłopaki!
Dobra, Piotrusiu, już.
Piotruś to urodzony mistrz.
Ej, idź do dziewczyn tam.
W kategorii klas pierwszych i drugich
Ewelina, masz klucze do
dziewcząt miejsce trzecie Amelia Komar, U K S Legion Grabów Szlachecki. Miejsce drugie Zofia Szczepańska, Jakubów i miejsce pierwsze Lena Szewczyk, Wandów.
Monika, trzymaj chwilę.
Bardzo proszę, gratuluję serdecznie. Dalszych sukcesów życzymy.
Amelka!
A miałem oddać do, do puli. Do puli nagród.
Brawo!
Uśmiech, dziewczyny.
W tej samej kategorii chłopców miejsce trzecie Kuba Filipek, U K S Legion Grabów Szlachecki. Miejsce drugie Aleksander Wymysłowski, Nowodwór. I miejsce pierwsze Krzysztof Opieka, Nowodwór.
To jest.
Jeszcze zdjęcia. Uwaga, panowie.
Uwaga, uśmiech chłopaki.
Brawo.
Dziękujemy.
W kategorii klas trzecich i czwartych dziewcząt trzecie miejsce Alicja Sokołowska, Józefów Duży. Drugie miejsce Nikola Tyszkiewicz, Stężyca. I miejsce pierwsze Kornelia Bielecka, Osinów. Przepraszam, Karolina, mój błąd.